Witam serdecznie, nazywam się Magdalena Kalinowska, jestem osteopatką, fizjoterapeutką oraz instruktorem ćwiczeń metodą Pilates. W związku z sytuacją, jaka ostatnio panuje w Polsce oraz na całym świecie, przygotowałam dla Państwa zestaw ćwiczeń, który ma pobudzić Wasz układ odpornościowy. Czyli tak naprawdę będziemy działać na układ limfatyczny, żylny oraz oddechowy, czyli to, co pobudza naszą odporność. To jest krótki zestaw ćwiczeń, około 20 minut. Nie jest to żaden trening wytrzymałościowy, można sobie ćwiczyć codziennie. Mogą go ćwiczyć praktycznie wszystkie osoby. No i zapraszam, zaczniemy. Zaczniemy od oddechów. Połóżcie sobie ręce na klatce piersiowej i bierzemy bardzo głęboki wdech, tak żebyście poczuli, że wszystkie wasze żebra się rozszerzają, zwłaszcza te wysoko tutaj. Zatrzymaj nas 3 sekundy. I z wydechem wypchnij powietrze bardzo mocno z samego dołu, jakbyś chciał gąbkę wycisnąć własnymi mięśniami. Zatrzymaj na 3 sekundy. I wdech, otwórz klatkę piersiową. I zatrzymaj na 3 sekundy. I wydech, wypchnij powietrze. Bardzo mocno ściskaj, wyciskaj, jakbyś chciał z samego dołu do góry wypchnąć powietrze. I jeszcze raz wdech. Otwórz klatkę piersiową i utrzymaj. I mocny wydech. Wypchnij, wypchnij powietrze ile możesz i utrzymaj 3 sekundy. I wdech, otwórz. I utrzymaj. I wydech, jeszcze raz wypchnij mocno. I teraz zrobimy to samo, tylko z rotacją. Wejdź sobie w rotację. Jedną rękę połóż na kolanie, druga ręka jest z tyłu, pomaga Ci wejść w rotację. I z wydechem pogłęb rotację, zatrzymaj na wydechu. I wdech, wprowadź powietrze w klatkę piersiową. Otwórz mocno klatkę, utrzymaj. I wydech, pogłębiamy. Możesz się troszeczkę mocniej odepchnąć do rotacji. I wdech, otwórz klatkę piersiową. I utrzymaj 3 sekundy. I wydech. Mocno wypychaj powietrze. Zatrzymaj.
I wdech. I zatrzymaj. I z wydechem powoli wróć do centrum. I robimy drugą stronę. To samo, jedna ręka z tyłu pomaga Ci wyciągnąć kręgosłup. Przełóż rękę na kolano i z wydechem powoli wejdź w rotację. Mocny wydech. Wypychasz z samego dołu do góry powietrze. I wdech. Otwórz klatkę piersiową. I utrzymaj. I z wydechem. Troszeczkę dalej wejdź w rotację. Utrzymaj 3 sekundy. I wdech. Otwórz klatkę piersiową. I z wydechem. Jeszcze wejdź troszeczkę w rotację. Mocny wydech. Utrzymaj. I jeszcze jeden wdech. I zatrzymaj. I z wydechem wróć. Ok, to normalny oddech. Chwilkę sobie wyrównajcie. I teraz rozciągniemy troszeczkę grasicę. Połóżcie ręce na mostku, jedną rękę na drugiej. Dociskacie rękę do mostka dosyć mocno i odchylcie głowę do tyłu. Znowu będziemy pracować z oddechem. I przy wdechu, jak będziemy brać wdech, poczujecie, że tutaj się wszystko naciąga. Z wdechem jeszcze troszeczkę dociskaj dłonie do mostka i w dół, tak żebyście poczuli, że się mocno wszystko rozciąga. I wydech, utrzymaj. I wdech, dociśnij jeszcze mocniej, dociągnij w dół ręce. I wydech, utrzymaj. I wdech, jeszcze rozciągnij. I wydech, utrzymaj. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Dobra, i teraz rozciągamy boki. Bardzo ważne miejsce dla odporności. Tutaj pod obojczykami. Połóżcie sobie rękę pod obojczykiem, lewą pod prawym. Dołóżcie rękę, drugą z góry, tak żebyście dosyć mocno tutaj zablokowali ręce. I idziecie do boku, przeciwny bok i głowę odchyl do tyłu. Znowu poczujesz, że tutaj się rozciągają tkanki. I bierzemy wdech. Jest ta sama zasada. Na wdechu dociskasz ręce delikatnie w dół, tak żeby poczuć, że tutaj się więcej otwiera, jeszcze miejsca się więcej robi. I na wydechu utrzymaj. I wdech otwórz, pociągnij troszeczkę niżej. I na wydechu utrzymaj. I wdech pociągnij jeszcze troszeczkę niżej. I na wydechu utrzymaj. I wdech jeszcze pociągnij.
I wydech. Powoli wróć. I robimy drugą stronę. Prawa ręka pod lewy obojczyk. Obojczyk dociśnij lewą dłonią prawą dłoń, tak żeby to dosyć mocno ma być, żeby rzeczywiście przyblokować tkanki. Odkręć głowę w prawo i odchyl głowę do tyłu. Masz czuć, że tutaj się wszystko rozciąga i znowu to samo. Na wdechu dociągasz ręce jeszcze niżej, tak żebyś tutaj, żeby robiło Ci się miejsce. I wydech utrzymaj. I wdech rozciągamy jeszcze, jeszcze w dół. I wydech utrzymaj. I wdech rozciągamy. I wydech utrzymaj. I jeszcze jeden wdech. I wydech wróć. Ok, kilka ruchów barkami. Wszystkie ruchy barkami, które będziemy robić, są bardzo mocne, tak żebyście ruszyli całymi obojczykami od mostka. Tutaj są kąty żylne, które chcemy ruszyć. Dobra, wyciągnijcie ręce przed siebie. I ruszymy teraz trochę odpływ żylny z rąk. Troszeczkę wyżej podnieście, nic trudnego. No, nic, no ale bardzo ważne. I jeszcze wyżej. 7, 8, 9, 10 i rozluźnij. I teraz połóżcie sobie ręce na kark, złapcie z tyłu i wchodzimy w rotację. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i złapcie się za barki i rotację. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i złapcie się za łokcie i rotacja. Raz, dwa, ruszamy teraz przewód piersiowy, gdzie jest duży odpływ limfy. 6, 7, 8, 9, 10 i rozluźnijcie. I teraz te krążenia barkami, które mają ruszyć całe obojczyki, czyli mocno, mocno do tyłu, z całej siły. Nie tylko ręce mają pracować, tylko tutaj głównie o obojczyki chodzi. 7, 8, 9 i 10. Ok. I przechodzimy troszeczkę niżej, żeby ruszyć się. Znajdźcie sobie żebra i połóżcie ręce na żebrach. U niektórych będzie trudniej, u niektórych łatwiej. I teraz palce mają Wam wejść pod żebra. Będziemy rozluźniać przeponę.
Pochylcie się do przodu. Jak już Wam wejdą pod żebra, to pochylcie się luźno, zupełnie odpuśćcie do przodu. Dajcie łokcie do przodu, ile możecie. Odpuść głowę. I tylko sobie z boku na bok przenosicie ciężar ciała, tak, żeby powoli sobie wymasować przeponę. Poświęćcie na to chwilę, dajcie sobie chociaż troszeczkę. Zresztą możecie poczuć po pewnej chwili, że troszeczkę palce już mogą wejść głębiej. Ok, i powoli wróćcie do góry. I teraz będziemy przepychać wszystko wyżej. Połóżcie ręce na żebrach, po bokach. Będziecie robić wdech, tak żebyście poczuli, że żebra otwierają się na boki szeroko. Czyli wdech, mają żebra wejść w wasze dłonie, macie to poczuć. I z wydechem pomagacie zamknąć klatkę piersiową, jakbyście chcieli żebra ścisnąć w gorset. I wdech, otwórz. Znowu żebra idą do boków, do boków. I wydech, zamknij. Pomóż zamknąć sobie rękoma klatkę piersiową. Związujemy się w gorset i wdech, otwórz. I wydech, zamykamy. Dociśnij, dociśnij i jeszcze jeden wdech. I wydech, zamykamy. Ok, i teraz prawą rękę zostaw na prawych żebrach, a lewą rękę przełóż nad głową. I będziemy znowu pracować z oddechem. Taka sama zasada. Wdech idzie w wasze ręce, żebra mają się otworzyć szeroko, ale z wydechem będziemy pogłębiać skłon. Pomóż rękoma, troszeczkę dociśnij żebra, tak jakbyś chciała żebra do środka ciała przepchnąć. I wdech. Otwórz żebra. I wydech, dociśnij. I jeszcze jeden wdech. I wydech, dociskamy jeszcze troszeczkę. Ok, i zmieniamy stronę. Lewa dłoń jest na lewych żebrach, na tych dolnych. Prawą rękę nad głowę. I wdech. Masz poczuć, jak wdech wchodzi w twoje ręce. A wydech, dociśnij żebra. I wdech. Otwórz żebra. I wydech, dociśnij. I jeszcze jeden wdech. I wydech, dociśnij. Dobra, i wróćcie do centrum. I teraz zrobimy coś, co może być dla niektórych dosyć trudne, jak tego nigdy nie robił.
Łapiecie sobie za tak naprawdę skórę brzucha, troszeczkę do przodu, wyciągacie. I to może być nieprzyjemne, bo to zazwyczaj troszkę nas ciągnie, mamy tu trochę napięć. I teraz jak poczujecie, najlepiej jak możecie, to sobie złapcie bezpośrednio za skórę, nie przez ubranie. I teraz powoli odchylcie się kręgosłupem lędźwiowym do tyłu. Tu trzymacie napięty brzuch, a kręgosłup lędźwiowy troszeczkę odchylcie do tyłu. Poczujecie dosyć intensywne rozciąganie. I dajcie sobie chwilę. Oddychajcie spokojnie. Czekamy, czekamy. Poczujecie, że troszeczkę tam się robi więcej miejsca. Jest wam trochę lżej. Okej. I kładziemy się na plecy. I teraz tak, otwórzcie sobie szeroko kolana. Weźmiemy dwa oddechy z samych pachwin, z samego dołu do klatki piersiowej. Wprowadźcie powietrza ile możecie w wasze ciało. I z wydechem, jakbyście chcieli wszystko mocno ścisnąć i wycisnąć dosłownie z was powietrze. I wdech, otwórz. Głęboko wprowadzajcie aż po pachwiny, aż po obojczyki. I z wydechem ściśnij wszystko mocno, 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 jakbyś chciał wycisnąć całe powietrze, jakbyście chcieli. Ok, i złącz sobie kolana. I teraz wyprostuj prawą nogę, tylko palce na siebie, od siebie. Ruszamy teraz odpływ żylny z nóg. I krążenia. I drugą stronę. Trochę się kostki też rozruszają. I zmieńcie nogę. Na siebie, od siebie. I krążenia. I w drugą stronę. Ok. I teraz włóżcie ręce pod kość krzyżową, nie pod lędźwiowy, tylko pod kość krzyżową. Zginamy obie nogi i idziemy rowerek. I zmień kierunek. I zmień kierunek. I zmień kierunek.
Ok, i zatrzymaj. Jak dasz radę, to wyprostuj obie nogi. I tylko przód, tył, przód, tył, rusz. Jeszcze łydkami pracujemy mocno. Ok, i rozluźnij i odłóż nogi. I teraz tak, ruszyliśmy dół, znowu musimy wszystko do góry przenieść. Podnieś miednicę do góry, złącz ręce za pośladkami i wciśnij w matę. I dosyć mocno wciskamy, bo chcę, żebyście wypchnęli do góry miednicę, ile możecie. Znowu macie otworzyć klatkę, aż tutaj mocno, górny otwór klatki piersiowej. I wprowadzić wdech tutaj, zwłaszcza do góry. Mocno. I wydech. I jeszcze raz wprowadźcie wdech wysoko do klatki piersiowej. I wydech. Wypychajcie miednicę do góry i wdech. I wydech. I jeszcze jeden wdech. I wydech. I wróćcie miednicą na dół i wypchnij miednicę wysoko. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. Ok. I odłóżcie. Przyciągnijcie kolana do brzucha i długi wydech. Ok. I teraz sobie wstaniemy. Ok. Stajecie sobie dosyć na szerokość bioder. Dobra, i teraz zrobimy kilka ćwiczeń w staniu, które mają ruszyć też nasz odpływ żylny mocno z nóg. I to jest tylko zwykłe wchodzenie do góry. Musicie sobie na to chwilę dać. Jak już się Wam łydki zmęczą, możecie sobie robić marsz. Możecie robić podskoki. Wszystko, co Wam pasuje. Dobra, i teraz idziemy do boków. Tutaj schodzimy w dół. Starajcie się otwierać szeroko pachwiny, ile możecie. Schodzimy dosyć nisko. 8, 9 i 10. I zatrzymajcie i znowu wchodzimy do góry. 7, 8, 9, 10 i jeszcze. Już możecie czuć łydki, możecie przejść w marsz, jak się zmęczyliście. I jeszcze troszeczkę.
Ok, i zatrzymajcie. I teraz bierzemy głęboki wydech. Zwijcie się tak, jakbyście się chcieli w kulkę zwinąć. Wypychamy znowu mocno powietrze z samego brzucha. I wdech, otwórz. Otwórz klatkę piersiową i wydech, zamknij. I wdech, otwórz. I wydech, zamknij. I wdech, otwórz. I wydech, zamknij. I wracamy z powrotem na dół na matę. Usiądziemy i powoli zdrenujemy się z powrotem. Usiądźcie sobie dosyć szeroko nogami, ręce z tyłu, żeby było Wam wygodnie. I tylko delikatnie przenosicie nogi na jedną i drugą stronę. Też dajcie sobie chwilę na to. Znowu troszeczkę ruszamy pachwiny. Dobra, usiądźcie sobie po turecku, jak dacie radę, jak nie dacie rady, to nogi mogą być prosto. I znowu trenujemy troszeczkę brzuch. Złapcie znowu za tą naszą skórę na brzuchu. Poczujecie, że się troszeczkę naciąga. I odchylcie się powoli, delikatnie do tyłu kręgosłupem lędźwiowym. I poczekajcie chwilę, aż pojawi się troszeczkę luzu. Dajcie sobie momencik. Ok. I potem połóżcie znowu ręce na dolnych żebrach. I to, co już robiliśmy. Bierzemy wdech. Żebra mają się otworzyć na boki i wydech. Zamknij żebra, pomóż sobie rękoma. I wdech. I wydech, pomóż sobie rękoma. I wdech, otwórz żebra. I wydech, pomóż sobie rękoma. I połóż ręce na karku. I z wydechem zwiń się w kuleczkę, jakbyś kręg po kręgu chciała się zawinąć. Lub chcielibyście, bo panowie też mogą ćwiczyć. I wdech. Otwórz klatkę piersiową i wydech. Zwińcie się znowu w kuleczkę. Mocno wypychaj powietrze z brzucha. I wdech, otwórz. I wydech, zamknij. I jeszcze jeden wdech. I wydech, wróć. I teraz ruszcie mocno, bardzo mocno barkami, tak żebyście ruszyli obojczykami.
6, 7, 8, 9, 10. I na pewno się teraz czujecie już lepiej, bo wasze ciało jest mocno ruszone, jest wprowadzone w równowagę, ruszony jest odpływ żylny, czyli już powinniście czuć się lżejsi. Tak jak mówiłam, to nie jest trening wzmacniający. Możecie sobie ćwiczyć codziennie taki zestaw. Możecie go polecić swoim dziadkom, rodzicom. Teraz zwłaszcza na ten okres. Też chciałam przypomnieć, że ćwiczenia to jest tylko jeden z elementów dbania o swoje zdrowie i swoją odporność. Pamiętajcie o odpowiednim śnie, o tym, żeby się dobrze odżywiać i o tym, żeby się jak najmniej stresować, co nie jest ostatnio takie proste, ale spróbujcie. Wasza odporność jest bardzo uzależniona od waszego układu nerwowego. I też chciałam od razu zaapelować do tego i jakby przypomnieć Wam, żebyście korzystali z naszych usług, jak już się to wszystko powycisza. Tak jak z moich czy moich kolegów, osteopatów, fizjoterapeutów, trenerów. My jesteśmy tu po to, żeby Wam pomagać utrzymać zdrowie i może sobie teraz jest taki czas, że możemy sobie o tym przypomnieć. Ja Was zapraszam. Pracuję w Gostyninie, to nie jest duża miejscowość, a tutaj jest dużo specjalistów, jest nas dużo. Przyjmuję w gabinecie Starej Betoniarni na ulicy Bierzewickiej. Jeżeli byście kiedyś chcieli skorzystać, zapraszam. Prowadzę zajęcia metodą Pilates też w Gostyninie. Jest naprawdę tego, dostępność tych naszych usług jest bardzo duża i korzystajcie z nas. I jeszcze teraz naprawdę, jeżeli stres Was zjada, co Wam zniszczy odporność, korzystajcie z usług psychologów, psychoterapeutów, jest mnóstwo tego online teraz. I po prostu <laughs> pomyślcie teraz o tym czasie, że to jest może czas, kiedy trzeba pewne zmiany wprowadzić w swoim życiu i do tego Was zachęcam. I dziękuję bardzo i na zdrowie.